Mobilizacja do intensywnego szkolenia pożarniczego i ocena stanu wyszkolenia – taki był główny cel powiatowych zawodów sportowo-pożarniczych młodzieżowych drużyn pożarniczych. Do rywalizacji stanęło 6 zespołów. OSP Nagawczyna i OSP Zawada nie miały sobie równych. Zespoły sprawdziły się w konkurencjach, zdobywając awans do etapu wojewódzkiego.
Jest to pierwsze nasze zwycięstwo i bardzo się cieszymy z tego.
Nie spodziewaliśmy się. Ale jest to dla nas ogromny sukces i naprawdę duża satysfakcja.
Zwycięstwo, włożyliśmy dużo pracy, poświęcenia, mieliśmy dużo treningów, ćwiczyliśmy.
Przygotowywaliśmy się na stadionie, mieliśmy wszystko w sumie rozłożone. Było bardzo miło na tym.
Jest możliwość też częstszego sprawdzenia się, że możemy dużo więcej pokazać od siebie, co potrafimy.
Jest to dobra okazja na zintegrowanie się całą grupą oraz poznania nowych znajomych, kolegów. No i też jest to dobry test na sprawdzenie swojej sprawności fizycznej.
Włożyliśmy w to przygotowanie dużo chęci, zapału i młodzi pokazali, że chcą ćwiczyć, że chcą wygrać zawody i w sumie to było takie niespodziewane i cieszymy się bardzo razem z nimi, że wygraliśmy to i czekamy na kolejne zawody.
Jest to dużym sukcesem. Gorące podziękowania przede wszystkim dla osób, które uczestniczyły w przygotowaniach młodzieżowej grupy do tych zawodów. No, okazało się to ogromnym sukcesem dla nas. Duże podziękowania też chcielibyśmy skierować do gminy Dębica, do wójta Stanisława Rokosza, który zabezpieczył nowe mundury dla grupy, żeby to ładnie wszystko wyglądało. No, niedługo będą zawody wojewódzkie, więc staramy się też przygotować chwilkę odpoczynku i mocne przygotowania do kolejnego występu i myślę, że do kolejnych sukcesów. Także bardzo, bardzo dziękuję osobom, które się zaangażowały w to i uczestniczyły w tym przedsięwzięciu.
Cieszy nas tym bardziej, że jest to <clears throat> młoda jednostka, a właściwie po reaktywacji, pełna mobilizacja, czyli po prostu można jednak się przygotować. Generalnie stawiamy na drużyny młodzieżowe. To po prostu zapewnia pewien ciąg, ale jednak zapoznaje tych najmłodszych po prostu ze specyfiką po prostu tej działalności, ale jednocześnie uczy jakby takiej rozsądku, dlatego że <clears throat> ratując życie ludzkie, dobytek, no trzeba uważać również i na siebie, więc po prostu taka profilaktyka, a z drugiej <clears throat> strony zapoznanie się ze sprzętem. I chcę pani redaktor powiedzieć, zresztą tak jak i u młodych, to pani doskonale wie, ja tylko mam w pamięci, że młodzi lubią wyzwania. I tym wszystkim, nie tylko po prostu zwycięzcy, ale i pozostałym po prostu serdecznie gratuluję. A dla nas po prostu no, będzie taki słodki wydatek, żeby jednak tym drużynom <clears throat> zabezpieczyć odpowiedni sprzęt. Uważam, że takie zawody powinny odbywać się nawet profilaktycznie co roku, nawet takie zintegrowane, nie musiałyby być na takim <clears throat> poziomie, żeby jednak po prostu tą młodzież wciągać.
Braliśmy udział w zawodach pożarniczo-sportowych. Odbyły się one w Pustyni w tym roku. Były dwie konkurencje. Była sztafeta, czyli bieganie, i było ćwiczenie bojowe, czyli rozkładanie węży. Zajęliśmy drugie miejsce, jest to świetny wynik dla nas. Trochę szkoda, bo do pierwszego miejsca zabrakła odrobina. Naprawdę. Gdybyśmy pozbyli się kilku błędów, wynik byłby lepszy, byśmy pojechali na zawody wojewódzkie. Jednak myślę, że ten wynik to jest naprawdę coś świetnego, biorąc pod uwagę to, że dopiero to pierwsze były zawody w naszym powiecie.
Gratulujemy, cieszymy się, bo było 6 drużyn i nie ukrywam, że liczyliśmy na pierwsze miejsce i niewiele brakło, ale myślę, że wszystko przed nami.
Turniej rozegrano według regulaminu tradycyjnych międzynarodowych zawodów pożarniczych.
Dzisiejsze zawody jest to próba wskrzeszenia w młodych ludziach chęci zdobywania doświadczenia, jak i chęci rywalizacji między sobą, jak również w przyszłości wiążemy z nimi przyszłość, żeby wstąpili w szeregi i Ochotniczych Straży Pożarnych, jak i również Państwowej Straży Pożarnej jako czynni ratownicy i funkcjonariusze.
Naprawdę znamy się od wielu lat, na pewno będzie to bardzo fair play przeprowadzone.
Startuje dzisiaj 6 drużyn. Są to 5 drużyn jest drużyn mieszanych, jedna drużyna jest dziewczęca.
I szanowni Państwo, bardzo miło jest nam poinformować, że dotarł do nas pan Mariusz Sieczek, burmistrz miasta Dębica.
Cieszę się niezmiernie, że są to pierwsze zawody na tym powiecie dębickim i zdołało się uzbierać 6 drużyn, żeby wystartować i być może, że to będzie początek do przyszłych zawodów, która będzie zrzeszać więcej drużyn i zachęci do udziału w tych zawodach.
Pięknie witamy wśród nas.
Po długim czasie jakby prób i starań odbywają się dzisiaj zawody powiatowe młodzieżowych drużyn. Startuje 6 drużyn z gmin Czarna, Żyraków, Dębica.
No i zawody te polegają na tym po prostu, że ćwiczy młodzież, są specjalne tory przeszkód, coś na wzór dla zawodów dla seniorów. Także tutaj i po długich latach udało się po prostu te zawody jakby, żeby mogły się odbyć. Także wszystkich tutaj witamy i serdecznie zapraszamy. Kolejne pewne będą za 2 lata.
Powiatowe zawody sportowo-pożarnicze młodzieżowych drużyn pożarniczych rozegrano na obiektach Młodzieżowego Uczniowskiego Klubu Sportowego w Pustyni. Na wydarzenie zaprosili Zarząd Powiatowy Związku OSP RP Powiatu Dębickiego, Komenda PSP w Dębicy oraz samorządy z terenu Powiatu Dębickiego.
Wygramy!